Witam wszystkich bardzo serdecznie. Samanta Karty Klasyczne. Zapraszam na taki horoskop dzienny, kartę dnia na dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. To jest piątek. To jest też równie dobrze, przypominam, dla wszystkich znaków zodiaku, więc nie z każdym musi rezonować, więc tu też proszę mieć na uwadze, no bo no, nie z każdego znaku zodiaku może dana wróżba, dana przestroga czy, czy rada akurat spasować danej osobie, prawda? Przypominam również, subskrybujcie, by można było rozwijać kanał, wtedy też można zrobić takie, powiedzmy, na żywo transmisję, no i jest wiele więcej możliwości, więc no tutaj, więc dziękuję również za subskrypcje, które już są i zapraszam do nowych, dzwoneczki, powiadomienia, no i oczywiście lajkujcie, czy Wam się podoba, no czy też nie, no to już akurat na to wpływu nie mam. No to dobra, no to tyle chyba z ogłoszeń, nie będziemy się za dużo rozgadywać. Więc tak, zaczynamy od barana na dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, na piątek, na Wielki Piątek, tak? E, dobrze, więc baranek na Wielki Piątek. Wielki Piątek baranek, no niech bardziej uważa na złodzieja. No jest to, tak jak mówię, są to dni przedświąteczne, ostatnie zakupy, więc troszkę ich się może namnożyć, więc zamykajcie samochody, zamykajcie torebki, pilnujcie tych swoich rzeczy, nie zostawiajcie na, na oku jakichś wartościowych e, właśnie swoich rzeczy, takich jak telefony, no tam biżuterię na przykład ściągacie gdzieś. No i te szafki w pracy, starajcie się, żeby były pozamykane. No i też na zakupach, no różnie bywa, jest tłok teraz, więc baranki uważajcie właśnie na takie osoby, no bo to możecie znać, możecie nie znać, a później no niepotrzebne są jakieś większe problemy, prawda? Także baranki uważajcie na właśnie na taką osobę. No i teraz byk. Byk jutro może właśnie liczyć na jakiegoś młodego mężczyznę, który może, który może mieć jakiś wpływ na wasze życie, ponieważ ta karta również mówi na otwarcie jakiejś szansy, więc może wam jakiś pomysł podsunąć, może wam jakieś istotne informacje udzielić, na przykład czy jesteście na etapie szukania pracy, czy zmiany tej pracy, może równie dobrze wam powiedzieć, że tam wyczytałem, ja tam widziałem, yy, czy słyszałem, tak? Także tutaj macie jeszcze takie właśnie jakieś możliwości większe, Więc tutaj warto skorzystać, bo może też być tak, że macie swój jakiś tam biznes i możecie go rozszerzyć. No a tacy młodzi ludzie to mogą wpaść na jakiś genialny pomysł, co właśnie jest na topie, co jest właśnie na rynku bardziej takie potrzebne, zapotrzebowanie jest na co. Więc tutaj z takimi młodymi właśnie warto też porozmawiać, czasami warto ich wysłuchać, wziąć ich opinię do serca, prawda? Także tutaj, jeżeli coś, coś macie na oku, więc porozmawiajcie z młodymi, bo może wyjść to Wam właśnie na dobre. Bliźnięta, bliźnięta już jutro jeszcze mogą mieć spotkanie z jakąś osobą w mundurze. To jest bardziej taki wymiar sprawiedliwości. Może to być zwykła po, policyjna kontrola, ponieważ no jest przed świętami, tej kontroli no, będzie, będzie taka wzmożona na pewno. Więc tutaj uważajcie, jedźcie sobie pomału, spokojnie. Może macie jakieś jeszcze terminy zaplanowane właśnie. Tutaj powinno wszystko pójść gładko, tak? Nie powinno żadnych problemów być, ponieważ tutaj ta osoba właśnie jest taka, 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 taka życzliwa, o, może Wam pomóc, ale to też może być taka bardziej sprawy właśnie tak jakby urzędowe. No może macie jeszcze gdzieś w, w urzędzie pracy termin albo coś takiego, więc w każdym bądź razie jakaś sprawa może jeszcze Was dotyczyć, czy to w urzędzie, więc na pewno Wam taka osoba pomoże, ponieważ to jest taki człowiek życzliwy, tak? Także tutaj jutro spokojnie pozałatwiacie wszystko, co macie pozałatwiać. No i teraz dalej lecimy. Co to? Uraczka na piątek. Rak ma jakieś właśnie otworzenie się, jakieś szanse na, na lepszą przyszłość. Czy to będą jakieś zmiany zawodowe, w sensie szukacie pracy, w sensie chcecie zmienić jakąś pracę na lepsze właśnie, czy na przykład dostaniecie jakieś bojowe zadania od szefa i to właśnie będzie zależało, jak to zadanie wykonacie, czy na przykład dostaniecie awans, czy coś takiego. Więc jutro coś, coś Wam się po prostu kroi takiego, bo to jest równie dobrze taka karta, która mówi właśnie, że może to mieć też wpływ jakiś młody mężczyzna na Was. Niekoniecznie to z rodziny, może to być gdzieś w pracy jakiś młody mężczyzna, stażysta, praktykant, czy jakiś nowy pracownik młody, prawda?
Więc tutaj też, jeżeli byście chcieli coś zmienić w swoim życiu zawodowym, powiedzmy, no to tutaj macie zielone światełko, ponieważ tu coś, coś może się faktycznie wykluć. Wykonujcie dobrze swoje obowiązki, no a jeżeli ktoś ma działalność, czy chciałby ją otworzyć, no to też właśnie może gdzieś tam jakieś pomysły mieć od jakiegoś młodego mężczyzny, na przykład na rozwój tej firmy, czy na poszerzenie asortymentu, poszerzenie działalności. No tutaj warto takie też mieć e, uwagę na, od młodych ludzi, no bo tutaj oni też dużo internetu tam oglądają, czy tam przeglądają, no i też wiedzą mniej więcej, co tam się podoba, o co by można było zrobić. Także raczki macie jutro jeszcze zielone światełko. No ja wiem, że to już piątek jest, więc nie każdy myśli o takich rzeczach, ale warto by było e, posłuchać. No i teraz lew. Jutro lew może mieć e, spotkanie z jakąś kobietą, czy to będzie na przykład kobieta z rodziny, może to być spotkanie przypadkowe na zakupach, e, gdzieś przy kościele, czy po prostu na spacerze. Może to być też osoba taka znajoma, którą dawno nie widzieliście. No mogą być to na przykład szkolne lata, tak, i, i wam się gdzieś drogi rozeszły. Więc to spotkanie może też zaowocować właśnie jakąś pracą dodatkową, ponieważ może się okazać, że taka osoba właśnie ma gdzieś tam swój biznes i potrzebuje rąk do pracy. Może też tak być, że gdzieś słyszała, że w jakiejś firmie czy tam w zakładzie na przykład potrzebują właśnie na niecały etat, na jakieś takie zajęcie dodatkowe, na przykład chałupnicze zajęcie. Także jeżeli ktoś sobie chce dorobić, warto by można było tak delikatnie na przykład zapytać, czy z tematu do tematu. Tutaj może właśnie tak jak mówię, albo znajoma, albo kobieta z rodziny może Wam coś jutro zaproponować, jakieś zajęcie, choćby nawet zajęcie dodatkowe, jeżeli ktoś takiego szuka, prawda? A jeżeli nie, no to może to być po prostu takie spotkanie e, przypadkowe, pogadać, wesołych świąt życzyć, prawda? E, no, także fajnie. E, panna jutro musi uważać na, na jakąś kobietę, ponieważ ta kobieta, ona ma jakieś problemy, ona może zacząć e, na przykład was gdzieś w jakieś intrygi e, wplątać, może gdzieś tam przed szefem nagadać. E, Też często mówi się, że to jest taka karta teściowej, no, że, że tutaj gdzieś może być jakiś problem, no bo wiadomo, no teściowa jak wpadnie, to czasami jak huragan, ale to nie jest powiedziane, ponieważ niektórzy mają fajne teściowe.
Teściowe. Więc tutaj uważajcie na taką kobietę, czy to w pracy, czy to ogólnie w, gdzieś w waszym na przykład otoczeniu. Może być taka kobieta, gdzie może coś knuć, jakieś intrygi, yy, czy coś takiego. Także jeżeli wiecie o takiej kobiecie, omijajcie ją łukiem, bardzo szerokim łukiem, a jeżeli nie wiecie, no to ogólnie miejcie taki dystans właśnie do, do kobiet, które są na przykład w stosunku was niemiłe, prawda? Także pilnujcie się, żeby problemów później nie narobić sobie. No i waga. Jutro waga ma ogólnie taką bardzo fajną kartę, ponieważ to jest karta takiego triumfu, karta sukcesu, tak? Jeżeli macie coś do zakończenia, jakieś projekty czy coś, postarajcie się to zakończyć dobrze, ponieważ może Wam to wyjść na dobre, bo e, właśnie możecie zdobyć jakiś upragniony awans, możecie też e, gdzieś tam faktycznie e, jakiś sukces odnieść, powiedzmy, czy to w pracy, e, czy gdzieś ktoś jak ma jakieś takie firmy swoje, no to może jakichś tam nowych klientów zdobyć, ale to też jest taka karta ogólnie, no możecie dowiedzieć się o, o na przykład o weselu jakimś, tak, o ślubie, to też będziecie się jutro radować, więc na pewno coś będzie takiego, coś powinno się Wam wydarzyć, naprawdę życzę Wam tego, żebyście właśnie się weselili, radowali, żebyście ten triumf, taki sukces równie dobrze świętowali. Także to takie by były fajne informacje przed świętami. No i teraz zobaczymy, co u Skorpiona. Jutro Skorpion powinien uważać właśnie na jakąś młodą kobietę, która chciałaby może ewentualnie Was albo wykorzystać na przykład finansowo, materialnie, albo to też może być kobieta, która w pracy mm, chciałaby Wam gdzieś nogę podłożyć i, i może gdzieś tam u szefa nagadać. Może to też równie dobrze znaczyć, że tam gdzieś znienacka wpadnie teściowa i sprawdzi, czy dobrze sałatkę robicie. Więc tutaj ogólnie, jeżeli wiecie, że macie taką osobę gdzieś koło was, no to omijajcie ją raczej szerokim łukiem. Warto pogadać jedynie jaka pogoda i nic więcej. A jeżeli nie wiecie, a możecie macie jakieś przypuszczenia, to też ostrożnie, no bo taka kobieta, ona będzie chciała wam gdzieś narobić, czy to przed szefem, czy gdzieś jakichś problemów w domu ogólnie. Więc to jest taka karta taka bardziej przestroga, no ostrożności nigdy za wiele, także uważajcie, żebyście faktycznie gdzieś jakichś problemów wczoraj i jutro nie mieli. Oj, tam do wczoraj, jutro, jutro. E, dobrze, no to teraz będzie strzelec. E, strzelec jutro powinien mieć taką... Coś, coś u was się zadzieje fajnego, bo to jest ogólnie karta, mówi o starszym dziecku, gdzie to, to, to Na przykład starszy syn, tak? Jeżeli nie macie dzieci, no to może być też ktoś z rodziny, tam z siostry strony, brata. To może być właśnie tak, że ona może właśnie Wam coś podsunąć, jakiś pomysł, czy powiedzieć jakieś informacje na przykład, coś zacząć lepszego, bo jeżeli nie pracujecie, może Wam jakieś informacje udzielić w związku, że słyszał, widział, czytał, że coś tam właśnie, gdzieś są jakieś etaty na przykład. Bo to ogólnie też karta mówi o interesującej przyszłości, także może faktycznie gdzieś w pracy zaawansujecie, dostaniecie jakieś lepsze na przykład stanowisko i to będzie bardziej interesujące niż do tej pory. Ale to też taka karta, która jest właśnie takim, takim spełnieniem, spełnieniem się zamiarów, ponieważ jeżeli macie jakieś tam zamiary, na przykład otworzenia czegoś swojego, zmiany pracy, powiedzmy, czy w ogóle zmiany jakieś w życiu ogólnie, czy to zawodowej, czy to prywatnej. Tutaj ogólnie jutro macie zielone światełko, ponieważ, no tak jak mówię, to jest karta, która mówi o yy, właśnie tych, tych spełnieniu się zamiarów. Także jeżeli coś macie, działajcie, pomimo to, że jest Wielki Piątek, ale właśnie też jest pełnia, tak? Więc y, warto by było spróbować, warto by było chociaż nad tym konkretnie pomyśleć. No i wszystkie karty poleciały. Eee, co teraz? Uff. Dobra. No. Jestem już, bo wszystkie karty gdzieś uciekły, a są nowe, więc y, gdzieś tam się ślizgają. Y, no to teraz będzie u koziorożca. Co to się znowu? Oj, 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 oj. Oj. Dobra, już. Dobra, koziorożec jutro właśnie musi uważać na jakąś osobę z problemami, ponieważ ta karta, ona, ta kobieta mówi ogólnie o jakichś problemach, które będziecie, która inna kobieta wobec was będzie chciała uczynić. W sensie, że może gdzieś przed szefem nagadać jakiś głupot na was. Może być, że gdzieś nagada, nie wiem, partnerowi, partnerce, żonie, mężowi, no, że coś może się wydarzyć, no i może być z tego jakaś kłótnia. Może to też być, że będzie taka osoba chciała was na przykład wykorzystać finansowo, Powiedzmy, tak? Może to też być, że no, często też się mówi o takiej karcie teściowej, że teściowa jak wpadnie, jak burza, jak huragan, prawda? No to także, no tutaj, jeżeli wiecie, że taka osoba jest gdzieś koło was, no to wy starajcie się omijać ją. Tam można porozmawiać o pogodzie, ale o niczym szczególnym. No a na teściowe, no to wpływu nie mamy, prawda? No, także ładnie się uśmiechać, przytakiwać, no i dzień powinien jakoś tak w miarę zlecieć. No i teraz co? Teraz yy, wodniczek. Jutro wodniczki powinny uważać na jakąś niegroźną chorobę, ponieważ no, myje się okna, tak, jakieś, wystarczy zawianie i może to być jakiś katar, jakaś niewielka infekcja, nie jest to jakaś choroba nie wiadomo jaka groźna, nie, nie. To może być, tak jak mówię, infekcja, katar, gdzieś tam może być problemy jakieś z zatokami na przykład, yy, czy po prostu zwykłe takie przeziębienie. Także uważajcie na siebie, żeby was gdzieś nie rozebrało na święta. No i ostatnie, ostatnie rybki. Rybki jutro mają taką kartę, zazwyczaj się mówi o teściowych, że te teściowe mogą jutro wam gdzieś jakieś problemy stwarzać. I to jest chyba już trzecia albo czwarta karta w całym tym rozstawie dzisiaj. No faktycznie, no może wpaść teściowa, czy dobrze placuszka pieczecie, czy dobrze sałatkę robicie, yy, czy ogólnie macie koszyczek przygotowany na, na Wielką Sobotę, tak? Ale to też może być, że jeżeli macie fajną teściową, może to też tak być, że po prostu gdzieś koleżanka z pracy ma jakieś problemy i będzie chciała wam albo kłody gdzieś podrzucić pod nogi, może gdzieś szefowi jakieś głupoty nagadać na was. Może to równie dobrze być, że koleżanka będzie specjalnie wam utrudniać jakąś na przykład pracę, żeby, żebyście ją źle wykonali albo w ogóle nie wykonali, tak? Bo to, to jest naprawdę, to jest bardzo dużo takich wątków. To może być zwykła jakaś e, taka sąsiadka wścibska, która no, ma jakieś problemy, nudzi się jej i może tam gdzieś coś jeszcze nagadać. Także jutro ogólnie uważajcie, bo no, to jest takie, takie ostrzeżenie. Także omijajcie taką osobę po prostu szerokim łukiem. E, dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam, jutro będzie taki z kolei filmik e, typu wielkanocny. Będzie to taki, kiedyś to były zawsze, zawsze to były takie weekendowe. Teraz to będzie taki weekend z Wielkanocą. Będzie na Wielką Sobotę, no, na Wielkanocną niedzielę i Wielkanocny poniedziałek. To będą takie trzy dni. Jutro postaram się to rzucić i, i zapraszam serdecznie. Trzymajcie się ciepło, zdrowo i do następnego filmiku. Pa, pa!